Cześć, witam Was w drugiej części gigantycznego projektu Denko z miesiąca lutego i dzisiaj opowiem Wam o kosmetykach do pielęgnacji twarzy, które mi się zużyły, z kolorówki i o zapachach. A jeśli chcecie wiedzieć, co zużyło mi się do ciała i do włosów, to zapraszam Was do poprzedniej części, która na pewno jest już na kanale. No i słuchajcie, zaczynamy od dwóch kosmetyków do włosów i do ciała, które mi się zapodziały gdzieś w tych kosmetykach i nie pokazałam ich w poprzedniej części. Po pierwsze jest to sól do kąpieli z Alta Farmy, czyli ta sól dosyć już popularna na YouTubie z Rossmanna. Ja ją kupiłam specjalnie dla Adama, ponieważ się rozchorował. A to jest właśnie taka sól rozgrzewająca, która też odtyka tutaj drogi oddechowe, bo jest tutaj masa różnych olejków, pachnie to przepięknie. Tak bardzo ziołowo właśnie tu jest eukaliptus, rozmaryn, tymianek i to też ma taką lekką nutkę cytryny w sobie, ale bardzo przyjemny właśnie zapach. Ja mu przygotowywałam tą kąpiel, wsypałam całą tą saszetkę na jedną kąpiel i w całej łazience w sumie pachniało. W ogóle wszystkie te kosmetyki pachną mi tutaj właśnie tą konkretną solą. Także w sumie spoko, polecam. Adam mówi, że dobrze się rozgrzał, tak?
Tak, tylko w gorącej wodzie trzeba się naprawdę wykąpać.
Tak, i druga rzecz to jest taka termalna maska do włosów, również z Rossmanna. I to jest taki czepek, który możecie sobie kupić w kilku wariantach. Ja wybrałam lawendę po to, żeby się właśnie tak zrelaksować przy kąpieli. Bardzo, jak wiecie, lubię lawendę. I lawenda no, jest oczywiście nawilżająca, jest też dobra dla włosów, które mają problem z łupieżem, odżywia, chroni i tak dalej. No i tutaj jeśli chodzi o skład, bo producent oczywiście tutaj mówi, że jest to produkt w 99% naturalny. Moim zdaniem skład jest ładny, jest sporo wyciągów, jest tu fenoksyetanol, ale już Wam mówiłam, że on nie przenika przez skórę, więc w sumie wiecie. No i są tu aminy, które są dopuszczane w kosmetykach naturalnych, ale też są takim trochę kontrowersyjnym składnikiem, więc jeśli unikacie, no to mówię, że one tutaj w tej maseczce są. Co do samego użycia tej maseczki, trochę się bałam, że mi obciąży włosy, dlatego że w sumie ekstrakt z tego czepku, no wchłania się Wam oczywiście we włosy na długości, ale też tutaj przy skórze głowy również, skoro go nakładacie na całe włosy. Ale nic takiego się nie działo, pomimo że moje włosy mają dużą skłonność do tego, żeby właśnie się obciążać, ale bardzo ładnie wyglądały. Były takie dosyć błyszczące. I to przede wszystkim zauważyłam po tej maseczce, super się rozczesały. Czy kupię drugi raz? Powiem Wam, że chyba jednak nie, bo produkt był dobry. Produkt był dobry, ale no jeśli kupujecie kosmetyk za tam w regularnej cenie, to kosztuje chyba 14 zł. Na jeden raz, no to raczej się oczekuje takiego efektu wow. No a to było takie właśnie po prostu dobre, także wiecie, jak chcecie spróbować, to spoko. I przejdźmy teraz do twarzy. Zacznijmy od oczyszczania. Zużyliśmy z aloesowe żel do mycia twarzy z organicznym sokiem z aloesu. Uwielbiam wszystkie aloesowe rzeczy. Z jednej strony bardzo fajnie nawilża, z drugiej strony dobry też dla skóry, która ma problem z zanieczyszczeniami, więc i dla mnie, i dla Adama się fajnie sprawdził. Jest taki dosyć delikatny, on bardzo ładnie oczyszcza. Myślę, że tutaj dla Adama był bardzo dobry, właśnie bo on jest bardziej do takiej cery mieszanej.
czy może nawet tłustej, ale mi na przykład nie przesuszał przy tym skóry, pomimo że bardzo dobrze oczyszczał, więc uważam, że naprawdę świetny produkt z ładnym składem, więc też polecam. Następnie hydrolaty. <laughs> Zużyłam dwa hydrolaty. Jestem zakochana w hydrolatach, praktycznie całkowicie zastępują mi już tonik. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że jeśli macie problemy ze skórą, to trzeba wybrać albo hydrolat z odpowiednim pH, albo sobie z czymś go tam rozrobić. No ale ja mam skórę po prostu normalną, więc raczej tam się tym za bardzo nie przejmuję. I tutaj jest mój ulubiony hydrolat z Senkary z ogórkiem. Niestety taki malutki, to jest 50 ml, ale jak to pachnie! Spryskanie tym skóry w momencie, kiedy jesteście wieczorem takie zmęczone po całym dniu, już na taką świeżą skórę po kąpieli, to jest po prostu boskie uczucie. Ogórek pachnie cudownie, to jest taki ogórek w najlepszej wersji, taki świeży, przekrojony. To było fantastyczne. Fantastycznie się sprawdzało na skórze, bo właśnie to było takie odświeżające, nawilżające, ale też właśnie i dla zmysłów bardzo, bardzo mi się to podobało, więc pewnie wrócę do tego hydrolatu, zwłaszcza jak będzie jeszcze cieplej na dworze. No i tutaj mam hydrolat z Natural Me z kwiatów pomarańczy. Ten hydrolat jest w porządku, ale nie zrobił na mnie takiego wrażenia jak ten ogórkowy. No natomiast był spoko, miał działać kojąco, ściągająco pory i odświeżająco. No on był właśnie taki odświeżający przed nałożeniem kremu. Trochę średnie to opakowanie, bo tak dosyć duże krople lecą, ale generalnie to jest poprawny, tani hydrolat dostępny w Superfarmie, więc spoko. Dalej maseczki do twarzy. Po pierwsze glinka biała. Prawie zawsze mam glinkę białą u siebie, dlatego że no jest najlepsza dla mojej skóry. To jest taka dosyć uniwersalna i chyba najłagodniejsza ze wszystkich glinek, jakie miałam okazję używać. To jest jakaś tam Nanga, zwykła biała glinka, co prawda spożywcza, bo po prostu nie zwróciłam na to uwagi, ale ona się też świetnie właśnie nadawała do maseczek. Mieszana z olejkiem, fajnie oczyszcza, ale nie jest właśnie taka zbyt agresywna. Eveline Magic Mask Lama, matująca maseczka w płachcie z czarnym ryżem, wakame i aloesem. Lubię te maseczki, one naprawdę dają fajny efekt na skórze. Po ściągnięciu widać, że tam się coś zadziało, natomiast ta płachta mi tak średnio odpowiada, dlatego że ona jest dosyć gruba i wolę zdecydowanie, jak w maseczkach jest cienka płachta, więc tutaj tak średnio pod tym względem, ale sama w sobie maseczka bardzo fajna. I ostatnia maska to jest Eveline Cryomaska Pure Minimizer. I to jest maska, która jest dwuetapowa. I tutaj u góry macie peeling, który rozgrzewa i to naprawdę rozgrzewa, bardzo to wiecie, mocno czuć. A na dole macie maskę zamykającą pory, chłodzącą. Właśnie ta u góry Ma oczyścić te pory, a ta na dole ma je zamknąć. Przyjemny zabieg. W sumie dobrze zadziałał na pory, jak się tak przyjrzałam później tej skórze tutaj, wiecie, w tych okolicach. Natomiast miałam akurat wtedy troszkę więcej problemów ze skórą, wiesz, tak też ogólnie gdzieś tam też w innych okolicach i spodziewałam się, że da bardzo fajny efekt, no niestety tak się nie stało, ale producent obiecuje, że ona tylko czyści pory, nie że będzie ogólnie minimalizowała zanieczyszczenia, więc w sumie nie mam się co czepiać. W porządku produkt. Dalej, jeśli chodzi o twarz, zużyłam krem Eveline BioVegan Beauty Food Ritual i to jest ta wersja kokosowa. Fantastyczne kremy, bardzo serdecznie Wam polecam. Jeśli też zwracacie uwagę na składy, to tutaj powinnyście być naprawdę zadowolone. Bardzo fajny taki odżywczy krem, bardzo wydajny, jak wiecie, ja używam z Adamem i tutaj no myślę, że to mi naprawdę na długo starczyło. On jest na dzień i na noc, więc dla mnie to jest tylko plus. Delikatny zapach, taki kremowy, ale taki właśnie delikatny. Tutaj naprawdę jak najbardziej polecam. Bardzo przyjemne uczucie takiego delikatnego otulenia na tej skórze, więc super. Pod oczy zużyłam też krem z Feel Free, czyli też firma naturalna i też drogeryjna, dostępna tutaj akurat w Hebe. To jest taki krem na bazie aloesu głównie, ale bardzo fajnie się u mnie sprawdzał, pomimo że to jest krem w tubce i jakoś zazwyczaj te kremy w tubce, nie wiem czy zauważyłyście, ale ja mam takie doświadczenia, że przeważnie te w słoiczkach są lepiej odżywcze, a te w tubkach <laughs> lżejsze, ale ten mi się bardzo podobał. Bardzo fajnie zaspokajał skórę, pomimo że on ma lekką konsystencję też. Bardzo mi się podoba ten motyw drewnianego korka, fajne opakowania, chociaż do skóry dojrzałej, no już jednak tutaj bym go nie polecała, ale mi się, tak jak mówię, bardzo, bardzo dobrze sprawdzał, jeśli chodzi o nawilżanie i takie łagodzenie tych oczu, wiecie, jak jesteście zmęczone i to przyjemnie było po prostu nałożyć ten krem. Dalej zużyłam olejek z Venus Nature, to jest z pestek Moreli. Działa przeciwstarzeniowo, regeneruje, poprawia napięcie, łagodzi podrażnienia. Tłoczony na zimno, 100% naturalny. Bardzo fajny olej, pomimo że on jest przeciwzmarszczkowy, to uważam, że nie jest taki bardzo ciężki. Pisałyście mi, że te oleje z Venus średnio się wchłaniają. Uważam, że ten w porównaniu z innymi takimi polecanymi do pielęgnacji przeciwstarzeniowej nie jest najgorzej wchłaniający się. Fajnie mi się sprawdzał też na włosy. W ogóle właśnie moje włosy bardzo lubią olej z pestek Moreli. Używałam go także i mieszając z balsamem w momencie, kiedy było bardzo zimno na dworze, bo wtedy moja skóra jest najbardziej sucha, więc potrzebuję czegoś właśnie do dodania do balsamu i powiem Wam, że w każdej wersji sprawdzał mi się świetnie, a jest tak wydajny. To jest niesamowita inwestycja, bo te olejki kosztują między 10 a 15 zł. I no, oczywiście jest to 100% olej z pestek Moreli. No i potem właśnie bardzo długo możecie używać go na twarz, czy do kremu, czy do glinek, na włosy, na ciało, więc no ja Wam serdecznie polecam.
Dalej, pokażę Wam, słuchajcie, moje soczewki, dlatego że to jest odkrycie chyba tego roku, poprzedniego. Czasami się pytacie, jakie soczewki używam, więc teraz zmieniłam i to są soczewki Biofinity Cooper Vision. I to są soczewki, które są przeznaczone do noszenia przez miesiąc w dzień i w nocy. Możecie w nich spać. Ja w nich nie śpię. Ja nie kupiłam ich po to, żeby w nich spać, tylko dlatego, że z desperacją wręcz szukałam soczewek, które będę mogła używać też przy komputerze, no bo dużo pracuję przy komputerze i do tej pory nawet te dwutygodniowe soczewki z Johnsona nie do końca dawały radę. Były do tej pory najlepszymi, ale jednak, wiecie, szukałam czegoś lepszego, bo trochę to oko już pod koniec dnia było wysuszone. No i to są zdecydowanie najlepsze. Myślę, że to dlatego, że są takie <laughs> naprawdę super cieniutkie i przepuszczalne, no bo skoro są przeznaczone też do spania, no to muszą być bardzo cienkie. I uwielbiam je, także jeśli szukałyście też czegoś takiego, to Wam polecam. Oczywiście z zaznaczeniem, że wiecie, każde oko jest inne i ja jak kupowałam te soczewki, przeczytałam masę opinii o nich. Niektóre były bardzo dobre, były też złe, także nie mogę Wam zagwarantować, że się Wam sprawdzą, ale polecam Wam spróbować. I najlepsze krople, jak dla mnie na ten moment, to są z Blinka, więc jak zamawiacie te soczewki, to od razu sobie możecie też te krople zamówić takie w niebieskim pakowaniu, bo naprawdę są świetne. Dobrze, i teraz pokażę Wam, co zużyłam z kolorówki. Mam dwa produkty, które znalazły się chyba w ulubieńcach roku 2019 z kolorówki, więc tutaj dużo mówić nie będę. To jest korektor Wibo Cushion w kolorze Porcelain. Bardzo mi odpowiada konsystencja, taka dosyć leista. Bardzo mi odpowiada kolor, bo jest faktycznie taki porcelanowy. Powiem Wam szczerze, że przerobiłam sporo korektorów i też za bardzo żółte jednak mi nie odpowiadają. Wolę, jak to jest bardziej takie naturalne wykończenie z żółtymi pigmentami, ale nie takie całkowicie żółte. No świetne, fajnie zastyga, nie wchodzi w zmarszczki, czy tam nie podkreśla Wam, jak wiecie, coś tutaj macie suchego. Bardzo dobry korektor, jedyne co to ta gąbeczka. No niestety on jest taką właśnie tutaj końcówką, może niezbyt higieniczną, ale ja i tak kupię kolejne opakowanie, bo jest świetny. Jeszcze tutaj w sumie drugi minus to jest wydajność, no ale ja go sobie oszczędzałam i na pewno kupię kolejny raz. I podkład z Kobo, Mattifying Liquid Foundation, wiem, że wyszła jakaś nowa wersja, więc jak używałyście, to możecie dać znać, czy fajna. Powiem Wam, że ten podkład, pomimo że matujący, to naprawdę dobrze się sprawdzał też na takiej mojej normalnej skórze, gdzie ja za bardzo nie lubię zbyt matowego wykończenia, ale to było takie ładne, naturalne wykończenie. Ten podkład jest dosyć rzadki, więc on nie jest za ciężki, ale jak już mi gdzieś tam wyskoczyła jakaś chrosteczka, to on ładnie krył. Ja nie mówię, że on ma bardzo duże krycie, jeśli macie jakieś problemy ze skórą, chcecie to <laughs> ładnie przykryć, no to może coś trzeba mocniejszego kupić, ale on spełniał moje wszystkie wymagania. Tutaj naturalne wykończenie, dobrze się trzymał, także słuchajcie, no zużyłam bardzo szybko to opakowanie.
Dalej pokażę Wam mojego ulubieńca, jeśli chodzi o higienę jamy ustnej i to jest Biomed, pasta taka właśnie z kalcjum, czyli z wapniem i z ziołami. Ja wszystkie te pasty bardzo lubię, Adam za nimi nie przepada, nie mam pojęcia dlaczego, u mnie się lepiej sprawdzają niż takie pasty drogeryjne i w momencie, kiedy myjecie nimi zęby, to może się wydawać, że ona jest bardzo delikatna, bo taka pasta typu na przykład, nie wiem, Blend-a-med, Colgate, to jak myjecie zęby, to czujecie takie uderzenie mięty. Tutaj to jest bardziej troszkę ziołowy smak, czy jest miętowy, ale wiecie, nie jest taki mocny. Natomiast uważam, że na cały dzień to jest lepsze odświeżenie niż te pasty drogeryjne, więc z większym sensem jest używać tego. Bardzo lubię tą pastę, przynajmniej u mnie taki jest efekt. I tutaj mam jeszcze płyn Colgate. Wróciliśmy do używania płynów do płukania i to jest właśnie Colgate Soft Mint. To jest chyba mój ulubiony Colgate i on jest jak najbardziej ok, ale teraz właśnie używamy też płynu z Biomedu. No i jednak już do Colgate'ów nie będę wracać. On jest dobry ten Colgate, ale ten Biomed jest dla mnie dużo fajniejszy. I na koniec, aha, jeszcze jedna rzecz z kolorówki, to jest lakier Bell. I to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo fajny lakier. Jak widzicie, on jest zużyty. Tutaj może jest jakaś resztkuwa. To jest Bell, to Airflow, taka bardzo popularna seria od nich, kolorek 703 i zobaczcie, to jest kolor bardziej z takich jasnych, ale to nie jest ani biały, ani beżowy, tylko z taką delikatną, ale bardzo delikatną nutką fioletu. Ja miałam bardzo często komplementy, jeśli chodzi o ten lakier, no bo to jest taki niespotykany kolor. Taki prawie że biało-beżowy, ale jednak właśnie z tą nutką rozbielonej borówki. Bardzo rozbielonej. <laughs> Takiej borówki z mlekiem. I ja mam kilka tych lakierów z Airflow. Generalnie wolę Golden Rose, ale akurat ten kolor bardzo dobrze mi się trzymał. To był takim wyjątkiem, jeśli chodzi o tą serię. Czasem tak jest, że wiecie, w całej serii jeden kolor jakoś tak lepiej się sprawdza i to jest właśnie ten 703, więc polecam. I na koniec zostawiłam świece, zapachy i tego typu rzeczy. Zużyłam ogromną świecę z Yankee Candle i to jest ta wersja Fruit, czyli z tej serii owocowej. Ja chyba wszystkie od nich lubię tę serię i przestałam już używać, dlatego że po prostu teraz kupuję świece z naturalnych produktów, czyli albo z wosku jakiegoś, no macie dużo wersji, w każdym razie no te świece takie <laughs> podstawowe z Yankee, one nie są teoretycznie zbyt zdrowe, więc już przestałam kupować, po prostu zużywam to, co mam, ale jeśli nie zwracacie na to uwagi, no to powiem Wam, że te świece naprawdę są bardzo dobrej jakości. Ja wiem, że to kosztuje 120 zł, aczkolwiek to się pali bardzo długo i bardzo intensywnie pachnie, nie można im tego odmówić. I konkretnie to jest Luscious Plum, który był bardzo słodki. To jest właśnie taka śliwka w cukrze. Jak jest bardzo zimno, pada śnieg, to wtedy fajnie sobie to odpalić i Tak jak mówię.
2 lata temu ostatnio paliłaś, tak?
Nie. Parę dni temu to dopaliłam.
Jak śnieg był 2 lata temu ostatnio.
No, śnieg był 2 lata temu ostatnio, ale paliłam ostatnio i się skończyła.
Ale przygotowałaś się ze świecą na wypadek dużej zimy, tak?
Tak. I drugi zapach to jest już bardzo tani zapach, ale ja Wam mnóstwo razy już mówiłam, że jeśli chcecie kupić tanią świecę, ale taką, która będzie pachnieć, no to Airwick. Airwick ma bardzo fajne zapachy, niestety w Polsce mamy bardzo ograniczoną gamę zapachową, jeśli chodzi o Airwick. No ale takie maleństwo trafiłam w Rossmannie i to jest borówka? Nie, czekaj, to jest jeżyna, tak? To jest jeżyna?
A znicze grobowe nie taniej wychodzą?
To jest jeżyna i śliwka. Bardzo ładny zapach. Taki trochę w tym samym stylu jak ta poprzednia, ale taki bardziej owocowy. Czyli słodki, ale wiecie, z taką nutką właśnie owocową, czyli też bardzo fajny. I pomimo, że to jest takie maleństwo, to to też ładnie pachnie w całym naszym pokoju. I na koniec odświeżacz. Tani, nie wiem, za 4 może złotych. I jeszcze, szczerze powiedziawszy, nie kupowałam tego, to już było tu w mieszkaniu, było ich tu kilka, ale to jest Ariel, czyli to są te odświeżacze z Biedronki i to jest najpiękniejszy zapach ever. Za każdym razem, jak wchodzę do łazienki i ktoś tym popsikał, to ja sobie myślę, ale ładne perfumy. No a potem właśnie sobie myślę, nie, no to jest właśnie ten odświeżacz. To jest zapach czysta bawełna, ale to nie jest dla mnie czysta bawełna, tylko to jest jakiś taki właśnie bardzo perfumoryjny kobiecy zapach. Bardzo mi się podoba i świetnie się sprawdza, neutralizuje zapachy, tutaj nie mam nic mu do zarzucenia, bardzo długo pachnie w tej łazience, ale muszę przyznać też, że mam bardzo malutką łazienkę, więc trudno powiedzieć, jak się sprawdzi w większej, ale i tak polecam, bo za takie pieniądze te Ariel to naprawdę są taniutkie, więc polecam. No i słuchajcie, to wszystko, co chciałam Wam pokazać, także bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie, dawajcie znać, co używałyście z tego, co polecacie. Pamiętajcie, żeby dać kciuka, jeśli ten film Wam się podobał i żeby zasubskrybować kanał, bo ogląda mnie dużo osób, które po prostu nie subskrybują, więc będziecie na bieżąco, będzie mi też bardzo miło po prostu, jeśli zasubskrybujecie, bo to jest oczywiście dla twórców na YouTubie największa motywacja do w ogóle dalszego nagrywania. Także dziękuję Wam.